Bracia i siostry, dziś drugi dzień, właściwie trzeci dzień naszych rekolekcji, w których chcemy przygotować się szczególnie do dnia jutrzejszego. Jutrzejszy dzień, jak dobrze wiemy, zgodnie z ogłoszeniami i zgodnie z harmonogram, harmonogramem naszych rekolekcji, jest dniem spowiedzi. Jest dniem sakramentu pokuty i pojednania. I dobrze byłoby przygotować się w jakiś sposób do tego wydarzenia. Dlatego dzisiejszy dzień chcemy poświęcić właśnie temu wydarzeniu, które czeka nas jutro. Chcemy zobaczyć, czym jest grzech. Chcemy zobaczyć, czy on jest obecny w naszym życiu i gdzie tak naprawdę jest ukryta najbardziej ta cała geneza naszego grzechu i gdzie jest ukryta największa miłość Boga do nas. I mówiąc o grzechu, należy zobaczyć przede wszystkim to, że grzech jest wydarzeniem przede wszystkim religijnym. To bardzo ważne, uświadomienie sobie tego, że grzech jest wydarzeniem religijnym. Dla nas, dla ludzi wierzących, na przykład to, że w niedzielę nie uczestniczę w mszy świętej, jest grzechem. Natomiast dla człowieka, który jest niewierzący, nie jest to grzechem. Dla nas jakaś czynność, nawet ta najbardziej budząca dużo emocji, jakim jest post czy wstrzemięźliwość od pokarmów mięsnych, może być przewinieniem, może być grzechem. A dla kogoś, kto jest niewierzący, nie ma to znaczenia. Czy w piątek, czy w Wielki Piątek, czy w Środę Popielcową spożyje taki czy inny pokarm. Nie ma to dla niego znaczenia, ponieważ nie ma wiary. I te dwa przykłady, takie najbardziej drastyczne, tak można powiedzieć, uczestnictwo we mszy świętej i zachowanie postu, mogą nam już otworzyć trochę oczy na to, że grzech, aby go zobaczyć, trzeba być człowiekiem wiary. Trzeba być w jakiś sposób człowiekiem wierzącym, blisko Boga. Tych grzechów jest mnóstwo, które dotyczą tylko nas, katolików, a ludzi niewierzących nie dotyczą, ponieważ nie mają wiary. Popełniając jakieś występki, nie wiedzą, że popełniają grzechy. A więc konieczne jest bliskość Pana Boga, aby mógł zobaczyć swoje grzechy. Zatem robienie rachunku sumienia bez wzywania Ducha Świętego jest niemożliwe. Dobrego rachunku sumienia bez wzywania Bożej obecności jest niemożliwe. Wielu świętych zauważało tą zależność, że im w człowieku więcej Ducha Świętego, im bardziej otwarty na łaski Ducha Świętego, tym bardziej jest świadomy i bardziej zauważa swoją grzeszność.
Musimy zauważyć, że dzisiaj, myślę, wśród wielu ludzi, a być może i wśród nas, zanika świadomość grzechu. Jest takie pomieszanie rzeczywistości. Czy faktycznie ten grzech w ogóle istnieje? I tak na przykład ktoś może, żyjąc w grzechach ciężkich, nie mieć z tym żadnego problemu. Nie ma z tym żadnego problemu, że żyje w grzechu ciężkim, a tymczasem w piątek zawsze smaży rybę na obiad, nie? Bo przecież nie wolno jeść mięsa. Zapomina tymczasem, że przecież od wielu tygodni czy miesięcy nie przyjmuje Eucharystii, gdzie jest dużo poważniejszym grzechem i dużo większym. Jedno drugiego nie chcę wykluczyć w ten sposób, ale chcę pokazać, jakie może być zaniedbanie naszego serca, jakie może być pomieszanie w naszym sercu świadomości grzechu, tej, tego poczucia. A jeżeli właśnie ono się pojawia, to jest pytanie poważne o naszą wiarę. I teraz jest takie stwierdzenie, które mam nadzieję dobrze zrozumiecie, które dobrze zrozumiemy razem. Mianowicie, że jeżeli ktoś spowiada się od dziesięciu lat ciągle z tych samych grzechów, to znaczy, że jego wiara nie rośnie. To znaczy, że nie widzi więcej, że jego miłość do Boga nie rośnie, że być może spowiedź stała się już tylko jakimś rytuałem, jakimś pobożnym wydarzeniem, ale nie wydarzeniem wiary, w którym przychodzę do Jezusa rzeczywiście ze zranieniami, z tym, co wystąpiłem przeciwko Jego miłości. I to nie jest zachęta do tego, aby popełniać więcej grzechów, żeby mieć co więcej na spowiedzi powiedzieć. Nie, ale chodzi o to, ażeby bliżej być Jezusa, Jego miłości, Jego serca, aby więcej zobaczyć, aby więcej być świadomym. I potrzebuje każdy z nas do tego po prostu kerygmatu. Potrzebujemy dobrej nowiny o tym, że Bóg mnie kocha, bo jeżeli zobaczę to, że Bóg mnie kocha, wówczas moje świadomość grzechu, a w tym i nawrócenie może mieć faktycznie realne miejsce w moim życiu. Ta prawda, która jest bardzo może zapomniana, że grzech jest zawsze wynikiem złamania relacji z Bogiem. Co to znaczy? To znaczy, że to nie jest występek bezosobowy, że moje grzechy nie są występkami bezosobowymi, ale mają wpływ na osobę, konkretną osobę, jaką jest Bóg, jaką jesteś ty i twoi najbliżsi.
Zatem grzech jest bardzo relacyjny, jest bardzo dotykający osobę. Jest taka piękna Ewangelia o tym, co mówię, mianowicie o tym poczuciu grzechu i o tej świadomości, że faktycznie ten grzech jest wystąpieniem przeciwko miłości. Otóż w ósmym rozdziale Ewangelii według świętego Jana słyszymy historię o tym, jak uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzają do Jezusa kobietę, którą pochwycono na cudzołóstwie i oskarżając ją, mówią Jezusowi, że taką, takie czyny Mojżesz nakazał nam kamienować. A ty co powiesz? I Jezus wówczas, wówczas odpowiada bardzo prosto, być może znamy tę Ewangelię bardzo dobrze. Mówi tak: jeżeli ktoś z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamień. Wówczas wszyscy stojący dookoła, wyobraźmy sobie tę sytuację, Jezus, kobieta na środku i stojący dookoła uczeni w piśmie i faryzeusze. I słyszą takie słowa: jesteś bez grzechu, rzucaj. I co robią? Odchodzą. Wszyscy po kolei odchodzą. Co to znaczy? Że przyznają się do tego, że są grzesznikami. Przyznali się przez ten czyn, że nie mają, że nie mają życia bez grzechu. Że są grzesznikami, ale odchodzą. A więc w tej sytuacji wszyscy zgrzeszyli. Wszyscy zgrzeszyli. I ta kobieta, i ci, którzy ją oskarżają. A kto z nich spotyka się z Jezusem? Tylko ta jedna. Tylko ta jedna, która zrywa maskę, która już została zdemaskowana, która już została w jakiś sposób oskarżona tak publicznie, że nie może uciec. Nie chodzi tutaj teraz o to, abyśmy publicznie wyznawali swoje grzechy, ale żebyśmy ściągnęli maskę przed Bogiem i z Nim naprawdę się spotkali. Bo ta sytuacja, o której mówię, może niestety mieć miejsce podczas naszej mszy świętej, naszej liturgii, w której uczestniczymy. Bo kiedy na początku liturgii ojciec Marcin powiedział do nas, uznajmy, że jesteśmy grzeszni. No to wszyscy uznaliśmy, bijąc się pięścią w piersi, nie? Spowiadam się, to znaczy jestem grzeszny. Wszyscy uznaliśmy. Więc słuchajcie, jesteśmy tu zgromadzeniem grzeszników. A kto z nas wyjdzie naprawdę, spotykając Jezusa?
Bo możemy być jak ci faryzeusze i uczeni w piśmie, przyznając się do tego i odchodząc stąd nieprzemienieni. Odchodząc z tej liturgii, z tej Eucharystii, nie doświadczając spotkania z miłością, jaką jest Jezus. A więc skoro już przyznałeś się do tego, to teraz spotkaj się z Bogiem, z Jego miłością. Naprawdę. Naprawdę z Jego miłością. Jezus jest tym, który staje po stronie tych, którzy chcą do Niego się zbliżyć. Staje po stronie tej kobiety i mówi: idź, już nie grzesz. Idź, już nie grzesz. I zachęca do wytrwania właśnie w tej miłości, którą ona otrzymała. Myślę, że to jest właśnie dla nas najważniejsze w tym rozważaniu o naszej rzeczywistości grzechu. To przede wszystkim zobaczyć, że chodzi tu o Jezusa Chrystusa. To znaczy, że mój grzech nie jest złamaniem tylko przepisu czy przekroczeniem przykazania, ale mój grzech dotyczy relacji z Bogiem. Mój grzech zawsze odnosi się do osoby, nigdy tylko do mnie. Dlatego jutro nie będziemy sprawować sakramentu spowiedzi, bo nie ma takiego. Jest sakrament pojednania. Sakrament, w którym chcemy się pojednać. Nie chodzi o to, żeby wyszeptać z zaciśniętymi zębami swoje grzechy księdzu tam do ucha. Ale chodzi o to, żeby pojednać się z Bogiem. Nie tylko przyznając się do grzechów, ale chcąc naprawić swoją relację. I nawet te najbardziej grzechy ukryte, może jak nieczyste, czy te, które dokonują się w naszych myślach, zawsze mają charakter relacyjny do Boga. Najbardziej właśnie te, których nie widać. I chodzi o to, abyśmy uświadomili sobie to, co powiedziałem na początku, że bez wiary nie jest możliwy sakrament pojednania. Nie pojednasz się z Bogiem bez wiary, dopóki będziesz tylko traktował spowiedź jako wyznanie grzechów. A jeżeli zobaczysz, że jest to sakrament pojednania, w którym ja przychodzę odnowić moją relację z Jezusem, wówczas naprawdę mogę spotkać się z Bogiem i mogę wtedy rozwijać tą relację. Wtedy moja spowiedź nie będzie tylko od świąt do świąt, bo będę tęsknił za, za moim ukochanym, który jest Bóg. Będę tęsknił za tym, żeby się pojednać, kiedy już widzę, że nabroiłem tak wiele, że trzeba przeprosić mojego Pana. To jest bardzo ważne w przygotowaniu do jutrzejszego dnia.
Nie chcę, nie chcę też przez to powiedzieć, że nasze słabości czy nasze grzechy, winy, które nosimy, powodują teraz, mają spowodować to, że jesteśmy beznadziejni, że zmagamy się z jakimiś grzechami i to wszystko sprawia, że, że mamy wyjść tacy zdołowani, słysząc te treści. Nie. Ale to wszystko, co mówię, pragnę, aby rozbudziło w naszym sercu naprawdę poczucie tego, że ja potrzebuję Boga, że naprawdę potrzebuję się pojednać, że naprawdę potrzebuję być blisko Jezusa. Nie wiem, czy ktoś z was miał okazję kiedyś się pokłócić z kimś tak, że się nie odzywa. Mam nadzieję, że nie jest tak teraz, ale że kiedyś może mieliśmy taką okazję, że przestaliśmy się do siebie odzywać na kilka godzin albo dni. To jest okropne. To jest straszne doświadczenie, z którego czasami nie wiemy, jak wyjść, z którego chcielibyśmy jak najszybciej uciec. I dlatego uciekamy w milczenie, które jest najgłośniejszym krzykiem nienawiści wtedy. I tak właśnie to nie do zniesienia, ta sytuacja nie do zniesienia. Chcę, abyśmy zobaczyli, że ona też jest w naszym sercu po grzechu. Że jest to sytuacja nie do zniesienia, w której chcę przyjść, pojednać się z Bogiem. Przychodzimy, aby właśnie objawić Bogu to naszą, nasze pragnienie pojednania, powrotu do Niego, do, do tego, który jest miłością. W piątym rozdziale Ewangelii według świętego Łukasza, kiedy Jezus powołuje Szymona Piotra, Szymon Piotr wypowiada takie słowa: Panie, odejdź ode mnie, bo jestem człowiek grzeszny. I te słowa nie wiązały się z tym, że Piotr powiedział: Panie Jezu, wybierz kogoś innego. Tylko te słowa pokazały prawdziwą pozycję Piotra wobec Jezusa. Pokazały, kim jest Jezus, a kim On. Czyli ustawiły właściwie tą relację. Że jestem człowiek grzeszny. I teraz Kościół w swojej dobroci, w swojej mądrości sprawił, że my też to robimy. Może dziś pierwszy raz uda nam się zrobić to świadomie. Pierwszy moment to jest na mszy świętej, kiedy przyznajemy się, jak owi faryzeusze i uczeni w piśmie, że nie jesteśmy bez grzechu. A drugi moment to jest moment, kiedy kapłan ukazuje nam baranka Bożego, Jezusa Chrystusa. Wówczas, jak Szymon Piotr, padamy na kolana i mówimy: Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie.
Jestem grzeszny. Nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie. I warto może dziś, właśnie myśląc już o tym pojednaniu, o tym sakramencie, który czeka nas jutro, już dziś przeżyć te słowa bardzo świadomie, wypowiadając je naprawdę z wiarą, a w ten sposób rozbudzając miłość w swoim sercu. W pierwszym liście świętego Jana słyszymy coś takiego w pierwszym rozdziale. Jeśli mówimy, że nie mamy grzechu, to samych siebie oszukujemy. Tak mówi święty Jan do nas. I nie ma w nas prawdy. Jeżeli wyznajemy nasze grzechy, Bóg jako wierny i sprawiedliwy odpuści je nam i oczyści nas z wszelkiej nieprawości. Jeśli mówimy, że nie zgrzeszyliśmy, czynimy Go kłamcą i nie ma w nas Jego nauki. Tak bardzo łatwo wypowiadamy te słowa, tak bardzo łatwo wysłuchaliśmy tych zdań z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. Ale teraz, gdy jeszcze raz przeczytam to ostatnie zdanie, że jest ktoś taki, kto może uczynić Boga kłamcą. Że jest taka postawa, w której człowiek oskarża Boga o kłamstwo. Jeśli mówimy, że nie zgrzeszyliśmy, czynimy Go kłamcą. Co to znaczy? To znaczy, tak jakbyśmy powiedzieli Mu: Boże, ta Twoja męka na krzyżu, bardzo piękna historia, ale po co? Przecież ja nie zgrzeszyłem. I dopóki nie zobaczę, że On poszedł na krzyż za mnie, z miłości do mnie, za moje grzechy, to nie zobaczę naprawdę tego, że potrzebuję pojednania. I wtedy czynię Go kłamcą, mówiąc, nie no, bez przesady. Panie Jezu, na pewno umarłeś za innych, ale nie za mnie. Przecież mi chyba aż tak dużo się nie stało w życiu, nie? Zatem zobaczcie, że każdy z nas tak naprawdę jest grzesznikiem i jest bardzo niebezpieczna postawa, mówiąc, że nie. Bo każdy z nas mógłby przyjąć miłość Boga tylko wtedy, kiedy zobaczy, co On uczynił dla mnie. I kiedy zobaczę, spojrzę na krzyż, jakże wielki w tej świątyni. Duży, po prostu nie da się oderwać oczu czasami od Niego. I kiedy spojrzę na ten krzyż i pomyślę choć przez chwilę, naprawdę w prawdzie swojego serca, że to dla mnie, że to za mnie, wówczas naprawdę ten sakrament przestanie być spowiedzią, a zacznie być sakramentem pojednania.
I jeszcze raz podkreślam, nie mówię tego po to, aby ktoś wyszedł smutny z tego naszego wieczornego spotkania. Nie mówię tego po to, aby ktoś czuł się zdołowany, ale mówię to po to, abyśmy poczuli w sobie naprawdę pragnienie Bożej obecności. Abyśmy naprawdę zobaczyli, nie tylko poczuli, ale zobaczyli, że jest konieczne moje przyjście do Jezusa i proszenie Go o miłość, o miłosierdzie. I święty Jan dalej tłumaczy nam: dzieci moje, piszę wam to dlatego, żebyście nie grzeszyli. Jeśli nawet by ktoś zgrzeszył, mamy w obrońcy, obrońcę wobec Ojca, Jezusa Chrystusa Sprawiedliwego. On jest ofiarą przebłagalną za nasze grzechy. On jest ofiarą przebłagalną, nie tylko za nasze, ale za grzechy całego świata. I mamy również nadzieję, że te słowa wszystkie dziś wypowiedziane pomogą nam zobaczyć, jak wiele Bóg uczynił dla nas i starać się każdego dnia zbliżać do Niego. Pamiętać musimy właśnie, że nasza grzeszność nie jest przeszkodą w zbliżaniu się do Boga, ale nawet jest pomocą w odkrywaniu tego, że Go potrzebuję. Kiedy jestem chory, potrzebuję iść do lekarza, potrzebuję tabletek po prostu. Dopóki nie zobaczę, że jestem chory, będę udawał, że jestem zdrowy, nie zacznę korzystać z posługi lekarza. I dopóki będę udawał, że wszystko jest w porządku ze mną, to nie zobaczę, że potrzebuję Bożej miłości. Dlatego pragnę Was zaprosić dziś szczególnie, abyśmy nie zamykali tych rekolekcji w tej świątyni. Aby ten wieczór, jak wrócicie do domów swoich, był właśnie przygotowaniem do jutrzejszego pojednania. Być może ktoś już skorzystał z tego pojednania, to dobrze. A może widzi dzisiaj, że potrzebuje to zrobić jeszcze raz. Że potrzebuje jeszcze raz przyjść, nie tylko wyznać grzechy, ale naprawdę szukać pojednania z Bogiem, z Jego miłością, z tym, który kocha nas bardzo. Bo byśmy nie byli jak faryzeusze, którzy tylko przyznają się do grzechów, ale nie spotykają Jezusa. Abyśmy nie byli jak ci, którzy mówią, że nie mają grzechu i czynią Boga kłamcą w ten sposób. Módlmy się pokornie o serce gotowe do kochania, o serce gotowe do pojednania. Amen.